Jak ci poszło na egzaminie?
Poszło mi w miarę dobrze. Egzamin był w miarę prosty. Lekturą były Chłopcy z Placu Broni, a więc pytania były tylko dla fra- do fragmentu.
Bardzo dobrze mi poszło.
Stawiam dziewięćdziesiąt procent minimum, jedno zadanie może się robiłem źle.
Co ci najbardziej zaskoczyło w dzisiejszym egzaminie?
Było bardzo dużo pytań i bardzo dużo punktów było.
W sumie to nic.
Lektura była niespodziewana. Chłopcy z Placu Broni, a wszyscy mówili, że będzie opowieść wigilijna.
Po tekście źródłowym to pytanie powtarzalne, ale oczywiście ono mnie najbardziej zaskoczyło. Nie lubię tego typu pytań.
Co ci najlepiej poszło?
Pytania, co były prawda, fałsz, to były bardzo, bardzo łatwe.
Do lektury Chłopcy z Placu Broni.
Prawda, fałsz.
Zadania z Chłopców z Placu Broni.
Prawda, fałsz.
Chłopcy z Placu Broni, ta lektura na początku z fragmentami to było najłatwiejsze pięć zadań z całego arkusza i przemówienie ostatnie.
Opowiadanie, które było banalne, napiszę, napiszę je na minimum piętnaście punktów.
Zadanie z ilustracjami, odwołałem się do Małego Księcia oraz y, przemówienie, które też było banalne.
Najprostsze? Te zamknięte.
A największą trudność, jakie, co ci sprawiło, jakie zadanie?
Te na końcu, co było bardzo długie.
Myślę, że streszczenie drugiego tekstu.
Pracowanie na dwieście słów.
Napisanie ostatniego zadania, przemówienia albo opowiadania. Napisałam przemówienie, jakoś dałam radę, więc było w porządku.
Chyba zadanie otwarte, z, szóste zadanie, takie z Chłopcy z Placu Broni, gdzie trzeba było wytłumaczyć rozszerzoną, rozszerzoną treść była i trzeba było wyjaśnić, na czym ona polegała.
Dla mnie nic nie było trudnego, wszystko było łatwe.
Po tekście popularno-naukowym, gdzie trzeba było napisać, co autor miał na myśli, uważam, że zrobiłem to zadanie dobrze, ale jednak było ono dla mnie najtrudniejsze.